Kurwa, co zrobię?
Co mówisz?
Jak się ma zeta, to się ma zeta, nie, na to nie...
Zanurkujesz tu? <laughs> Jak się... O!
Zanurkuj, kurwa.
Po... Pompa!
O, exit, idziemy?
Na pompę dawaj! Czemu na pompę nie wlazłeś?
Dobra, chodź.
Na pompę czemu nie wlazłeś?
Do was pytam. Nie, to nie.
Przecież wlazłem, nie? O kur... Ty lewa flanka, a ja prawa. Lewa flanka. Hop. O, co to było?
To chyba ja.
O, ty brudasie ze wsi.
Za blisko podchodzisz.
No ta, kurwa, siedem życia, ona się nie podzielił wafel jeden. Ty waflu, ty.
O, masz klucz, kurwa, ja nie. Idź tam.
O, fuck. Już wesołych świąt.
Chodź, tam klucz trzeba, ty masz klucz.
Wesołych świąt, biacz.
Ty masz klucz.
Ja? Nie mam.
Nie.
Ci pojebało.
Kurwa, szukamy klucza.
Tutaj może gdzieś chodź. Kurwa. Szukaj, może gdzieś tu klucz na pewno jest. Co tam chodzi? Zdychaj, kurwa. I drugi? I drugi szatan. Zabij go, ty. Nie strzelaj już jako pętany diabeł. Poszli na dole i zobacz. Zobacz.
O.
Kurwa. No co, to nie strzelaj, bo mnie pociachasz. Czekaj. O, o. Ho. Ho. Ha, ha, ha. Czekaj, to mi się z jakimś sekretnym tym przejściem kojarzy. Ziemniaki.
Klucz mam tak na marginesie.
Ja nie mogę, czaisz, dostałem z tego. Ja nie mogę. Jestem w szoku. Odblokowałeś klucza?
Kurwa.
Kurw. Myślałem, że to woda. I dałem się zabić dla tych bandy.
Uważaj. Kurwa.
Kurde, no wlazłeś mi pod celownik.
Zdychaj ty lamusie, ty. Uwaga, ziemniak. O, o.
Weź.
Kurwa. Uciekaj, ziemniaki!
Ja wiem, widzę.
Oho. Tutaj mamy kwasik. Oho. Wyszedłem.
O, exit. Idziemy?
Dawaj. Kurwa, kiedy koniec będzie? O, już pamiętam tą mapę, przypomin- przypomniałem sobie.
Ani chuja nie pamiętam.
Nigdy ty Quake'a nie przeszedłeś chyba.
Poszedłem.
No gówno tam <laughs> przeszedłeś. Może przeszedłeś po pijaku.
Poszedłem normalnie.
Lewa flanka. Dobra. A to co? Skok samobójczy? O, mościk.
Kurwa.
Oż, oż. Kurde, do lawy. A. Już po mnie. Do kwasa wpadłem.
A jak był tymi ziemniakami.
Ja nie mogę, znowu wpadłem. Po co to kurwa w ogóle jest? Po chuj to zrobiono w ogóle?
A tu byli.
A ja, no właśnie, my coś się kręcimy w kółko.
Pewnie się pozmieniało.
O, o, kurwa, ziemniaki.
Kurwa. Jebane ziemniaki.
Czy mi się zdaje, czy oni barykadę zrobili jakoś marną?
No to właśnie coś takiego. Dziwne.
No tu byłem?
Kurwa, byli tu.
Hm.
Tak jakby.
O co tu chodzi, powiedz mi.
Nie wiem. A, i tu teraz to...
Mhm. A ciekawe, czy tu byliśmy. Mogę się mylić, pewnie byliśmy. Byliśmy tu?
Tak. Nie.
No mi się zdaje, że byliśmy tu.
No byli. Wracaj.
Co, wracamy?
Ja wiem, gdzie nie byli.
To ja też nie więcej wiem, gdzie nie byli.
Kurwa, gdzie my nie byli?
Kurwa, gdzie ty poszedłeś?
Jak tu się w ogóle wchodzi do góry?
No tu byliśmy, kurwa.
To czekaj, to trzeba ten... Pole...
Ja pierdolę, musimy wszystko jeszcze raz przechodzić.
No co ty gadasz, ty?
No.
Jakim cudem?
Tak, kurwa. Tu wszedłeś, bo tu ja tu sam wszedłem, kurwa. Widzisz, tak to jest, jak my razem nie przechodzimy. Każdy gdzie indziej sobie idzie.
Uff. Dobra, prowadź Volvo.
Sam nie wiem, gdzie ty, kurwa, już iść. Winda.
Kurwa.
Widzisz, ja też tak robię. O, ziemniaczki.
Myślałem, że... Gdzie? Co ty gadasz?
Kurwa.
Żadnych ziemniaków nic. Kurwa, wszystko od nowa. O tutaj?
No.
O. Coraz bliżej jesteśmy, czuję to.
No.
O. O. Leli, lady.
Weź tam, kurwa, już nie wchodź.
Tak jest, żołnierzu. Wchodzimy jeszcze raz. Nie żartuję, no.
Ale. Ja idę.
Żartuję, nie?
Ja wiem, gdzie iść.
Tędy chyba, nie? Dobra, idziemy, no.
Tu.
Prowadź płynie. Ty, ale oni... Ty dobrze mi się zdaje, barykadę postawi postawili, nie?
No, brawo.
A po co im barykada, jak my przejdziemy tam?
Nie, bo o, widzisz? Pamiętasz to?
To co, oni downa mają?
Ty. Kurwa. Tam poszli. A.
Ej, co tu... Ej, czemu tu kwasem zalało? A kwasem zalało. Ej, co ty zrobił?
Ja nic.
Ej, czy mi się wydaje, czy mi, czy my ich bazę głów, główną niszczymy? Windą do góry dawaj. Szybko. Uciekaj, bo zginiesz. Nie zginąłeś, widzisz? Widzisz, ja mam więcej punktów, jestem najlepszy.
Gówno tam masz.
Jestem najlepszy w tym gównianym teamie.
Masz ping mniejszy.
Initiate scan.
O, film.
Acquiring. Personnel located. Reactor shutdown successful. Infiltrate main planetary defense facility and destroy big gun. Airstrike standing by.
No. O, teraz gun będziemy w, w tym pistolecie.
Czy ja dobrze słyszałem? Czy mi się przesłyszałem?
Słyszałeś.
Że jesteśmy teraz w reaktorze.
Nie, jesteśmy w tym pistolecie.
W jakim pistolecie?
No tym, kurwa, takim...
Ale tam pisało reaktor coś.
Możliwe.
No nie jesteśmy w tym pistolecie. Jakim kurwa pistolecie? Co to za gówno? Co ty odpalił?
No. Ma.
O, żeż dup. Mini boss? Zdychaj. O. Ale ty prujesz w nich jak jakiś szalony rasista. Nie przechodź mu.
Ja wiem.
Ja, ja przejdę. Nie żartuję.
Żart.
Jeszcze mi, jeszcze mi odjebali. Running go. To jest woda? To jest woda chyba. Co tutaj masz ciekawego? To jest za dziewięć sekund wybuch. Ożeż w dupę. Coś ty idioto zrobił. Co ty idioto zrobiłeś? Ty normalny jesteś ty? Psychopato ty? Z choroszczy?
Kurwa, wiem gdzie wyjście jest. Tutaj trzeba.
Co, znowu go rozwalimy, tak? O.
Do rakiety trzeba było iść.
O tutaj?
No.
Ale gdzie? Bo ja nie wiem sam.
Initiate scan.
Była tam rakieta.
Acquiring, acquiring personnel located.
Ej, czemu my tak szybko to rozwaliliśmy, co? Przeszliśmy to.
Kurwa tam jeb, jeb, tu i do rakiety i won.
Planetary defense system rendered inoperable. Big gun has been destroyed. Commencing airstrike. Proceed north into city. Close main hangar door and destroy black hole generator.
Aha. Dobra. Co teraz, reaktor, czy co to teraz będzie? Patrz, my to kapsułą przyjechaliśmy, zobacz ty. Kurwa, zmieniło mnie coś. Ty, a wejdź tam za kapsułę, ty. Czesiek, chodź tu, e. Chodź do mnie. Chodź do mnie, wejdź tam za kapsułę. I idź ciągle prosto. No skocz, no.